Poniedziałek, szóstego lutego, Tomasz Pakuła. Zapraszam na magazyn Miejski Sport. W sobotę Roztoczański Klub Karate Tradycyjnego przygotował dla podopiecznych kulig, który był podsumowaniem ferii z karate.
Dzieci wspólnie z rodzicami i sensejem Radosławem Niziołkiem wybrali się do Krasnobrodu, aby podsumować ferie dwa tysiące dwanaście. Wśród atrakcji oprócz jazdy saniami znalazły się gry i konkurencje mające na celu rozgrzać dzieci, gdyż temperatura wahała się w granicach minus piętnastu stopni. Obowiązkowym punktem każdego kuligu jest ognisko oraz pieczenie kiełbasek. Dzieci mogły rozgrzać się też grochówką. Roztoczański Klub Karate Tradycyjnego swoją działalność prowadzi od niedawna, a skupia już w swoich kręgach przeszło stu adeptów.
Występujący na co dzień w Górniku Zabrze napastnik Prejuce Nakoulma zagrał w Pucharze Narodów Afryki. Nakoulmę pamiętamy doskonale z dryblingów jeszcze w klubie sportowym Hetman Zamość. Jeszcze cztery lata temu robił furorę grając w barwach zamojskiego Hetmana, dziś zbiera oklaski na boiskach Ekstraklasy, a ostatnio wystąpił w Pucharze Narodów Afryki. Dwóch piłkarzy z polskiej ligi, Prejuce Nakoulma z Górnika Zabrze, były napastnik Hetmana Zamość i Abdurazak Traore z Lechii Gdańsk, znalazło się w oficjalnej kadrze reprezentacji Burkina Faso powołanej na Puchar Narodów Afryki rozgrywany w Gwinei Równikowej i Gabonie. Turniej rozpoczął się dwudziestego pierwszego stycznia. W pierwszym meczu Burkina Faso przegrało z Angolą jeden do dwóch. Spotkanie było przeciętnym widowiskiem. Prejuce Nakoulma przesiedział dziewięćdziesiąt minut na ławce rezerwowych, a Abdurazak Traore nie znalazł się nawet w kadrze meczowej. W kolejnym spotkaniu Wybrzeże Kości Słoniowej pokonało Burkina Faso dwa zero. Nakoulma w barwach Ogierów występował na boisku przez siedemdziesiąt osiem minut. Aktywny napastnik nie zdołał jednak pokonać bramkarza rywali. Na koniec Burkina Faso zagrało z Sudanem. W podstawowym składzie wystąpił Nakoulma, jednak niczym szczególnym się nie wyróżnił i został zmieniony po pięćdziesięciu pięciu minutach gry. Jego Burkina Faso uległo ostatecznie Sudanowi jeden do dwóch i zajęło ostatnie miejsce w swojej grupie z zerowym dorobkiem punktowym. W Krasnobrodzie rozegrano pierwszą i drugą kolejkę ligową o tytuł Mistrza Krasnobrodu w rozgrywkach Play Arena.
W minionym tygodniu wystartowały rozgrywki o tytuł Mistrza Krasnobrodu Play Arena dwa tysiące dwanaście. Liderem po rozegranych czterech kolejkach jest Błotny Klub Sportowy Roztocze Krasnobród. Do startu w lidze zgłosiło się sześć zespołów. Pięć z nich już rozegrało po cztery spotkania.
W dalszym ciągu mogą się zgłaszać kolejne drużyny. Liga zostanie zamknięta w momencie wypełnienia wszystkich dwunastu miejsc tabeli. Drużyna B K S Roztocze Krasnobród zwyciężyła we wszystkich czterech meczach, przy czym każde z tych spotkań było trudne, a rozstrzygnięcia do końca niepewne. Na czarnego konia rozgrywek wyrosła ekipa Orłów Pniówek, która była trudnym rywalem dla każdego przeciwnika. Zupełnie zawiódł zespół z Jacni, w którym upatrywano faworyta do triumfu w rozgrywkach. Najlepszymi piłkarzami pierwszej edycji rozgrywek byli bez wątpienia bracia Wojciech i Bartłomiej Kudełkowie z B K S Roztocze. Na boisku stanowili zgrany duet, widać było między nimi wieloletnie zgranie. Nie można zapomnieć o księdzu Macieju Lewandowskim z F C Rezerw, który świetnymi przebieżkami, mijając rywali dryblingiem, strzelił aż dziewięć goli i jest obecnie najlepszym strzelcem Krasnobród pierwszej ligi Open. Popatrzmy jeszcze na aktualną tabelę rozgrywek. Liderem jest Błotny Klub Sportowy Roztocze Krasnobród z czterema zwycięstwami i dorobkiem dwunastu punktów. B K S strzelił dwanaście goli, a stracił zaledwie pięć bramek. Na drugim miejscu znajdują się Orły Pniówek ze stratą trzech punktów do lidera. Ekipa z Pniówka przegrała tylko z B K S-em Roztocze. Ich bramkostrzelność, strzelili aż dwadzieścia goli w czterech kolejkach, mówi, że kolejka rewanżowa między tymi zespołami będzie wielką walką. Na trzecim miejscu F C Rezerwy z Michałem Mękalem i księdzem Maciejem Lewandowskim w składzie. Na razie czwartą kolejkę okupuje Jacnia z dorobkiem trzech punktów. Tabelę zamykają dziewczyny B K S. Warto jednak podkreślić, że na pewno panie walczyły z wielkim zaangażowaniem w każdym meczu, ale nie jest łatwo konkurować z mężczyznami.
Jeszcze do piętnastego lutego w Krasnobrodzkim Domu Kultury można oglądać wystawę wlepek klubowych. Krasnobrodzki Dom Kultury serdecznie zaprasza do obejrzenia wystawy wlepek klubowych.
Jest to taka nietypowa jak na Krasnobrodzki Dom Kultury wystawa, bo do tej pory to raczej prezentowaliśmy ilustracje, rysunki, fotografie, a to jest jakby zupełnie inna dziedzina. I o tyle ciekawe, że wystawa ta ściąga nie tylko osoby zainteresowane sztuką, malarstwem, ale właśnie osoby, które interesują się sportem.
Kolekcja liczy ich ponad tysiąc trzysta. Na wystawie można oglądać wlepki grup kibiców z całej Polski, a nawet z zagranicy, między innymi Sparty Praga, Arsenalu Londyn czy Feyenoordu Rotterdam. Są naklejki klubów sportowych między innymi ze Śląska, z Pomorza, a nawet z Anglii, Niemiec, Czech i Słowacji. Wystawę oglądać można od piętnastego grudnia dwa tysiące jedenastego roku do piętnastego lutego dwa tysiące dwunastego w godzinach pracy Krasnobrodzkiego Domu Kultury. Poniedziałek, piątek od ósmej do osiemnastej, sobota od dziewiątej do piętnastej. Co najważniejsze, wstęp wolny. Olbrzymi sukces w czwartych halowych mistrzostwach trenerów i instruktorów Lubelskiego Związku Piłki Nożnej odnieśli trenerzy Zamojskiego Okręgowego Związku Piłki Nożnej, którzy zwyciężyli w obu kategoriach wiekowych trzydzieści czterdzieści pięć lat i powyżej czterdziestu pięciu lat. Przypadły nam również wyróżnienia indywidualne.
Mistrzostwa rozegrano w dniu dwudziestego dziewiątego stycznia w Lublinie. W ubiegłym roku ekipa młodsza również wygrała mistrzostwa, a starsza zdobyła wicemistrzostwo. Popatrzmy na wyniki meczów. W pierwszym meczu kategorii A trzydzieści czterdzieści pięć lat Zamość pokonał Białą Podlaskę aż jedenaście zero. Chełm przegrał z Lublinem cztery do sześciu. Zamość zremisował z Chełmem pięć pięć. Dalej Biała Podlaska przegrała wysoko z Lublinem aż zero do siedmiu. W swoim ostatnim meczu Zamościanie nie dali szans drużynie z Lublina, wygrywając sześć do trzech. Na koniec rozgrywek Biała Podlaska uległa ekipie z Chełma cztery do dziewięciu. W klasyfikacji końcowej bezkonkurencyjny okazał się Zamojski Okręgowy Związek Piłki Nożnej Zamość. Drugie miejsce zajął Lubelski Związek Piłki Nożnej Lublin z dorobkiem sześciu punktów. Na miejscu trzecim Chełmski Okręgowy Związek Piłki Nożnej, a czwartym Bielski Okręgowy Związek Piłki Nożnej Biała Podlaska. Najlepszym zawodnikiem został Mariusz Adamczyk z Lublina, najlepszym bramkarzem Wojciech Rycak z Zamościa. Królem strzelców z dwunastoma golami został Jacek Paszkiewicz, także reprezentujący Zamość. I w składzie zamojskich trenerów wystąpili Ernest Chomicz, Tomasz Goździuk, Jarosław Korzeń, Wojciech Kurantowicz, Jacek Paszkiewicz, Wojciech Rycak, który był bramkarzem i kapitanem drużyny, oraz Ireneusz Zarczuk. W kategorii B powyżej czterdziestu pięciu lat Zamość pokonał wysoko Chełm dziesięć do dwóch. Chełm za chwilę dołożył kolejną porażkę, tym razem było jeden do dziewięciu z Lublinem. Zamość pokonał Białą Podlaskę siedem trzy, a dalej Biała Podlaska przegrała z Lublinem cztery siedem. W ostatnim meczu Zamościanie zremisowali z ekipą z Lublina cztery do czterech. W ostatnim meczu Biała Podlaska wygrała z Chełmem dziewięć do sześciu. Podsumowując tabelę na szczycie Zamojski Okręgowy Związek Piłki Nożnej Zamość, który zdobył siedem punktów. Tyle samo miał Lubelski Związek Piłki Nożnej Lublin. O triumfie Zamościan zadecydował więc lepszy bilans bramkowy. Trzecie miejsce zajął Bielski Okręgowy Związek Piłki Nożnej Biała Podlaska. Tabelę tym razem zamknęła drużyna z Chełma. Najlepszym zawodnikiem został Stanisław Pryciuk z Zamościa. Dodam, że pan Stanisław jest prezesem Zamojskiego Okręgowego Związku Piłki Nożnej. Najlepszym bramkarzem okazał się także zamościanin Marian Bartoszyk. Królem strzelców został Janusz Dec z Lublina, który strzelił siedem bramek. No i w składzie zamojskich trenerów mamy Marian Bańka, Marian Bartoszyk, który był bramkarzem, Jacek Gontarz, Robert Kulik, Andrzej Nowosielecki, kapitan Stanisław Pryciuk i Zbigniew Ulanowski. Rozpoczęły się zapisy do siódmej edycji turnieju piłki nożnej z podwórka na stadion o Puchar Tymbarku, czyli oficjalnych mistrzostw Polski dziewcząt i chłopców w kategorii do lat dziesięciu. Zgłoszenia będą przyjmowane do końca marca. Drużyny do turnieju może zgłaszać trener lub nauczyciel. Zespół może liczyć od sześciu maksymalnie do dwunastu zawodników, dziewcząt lub chłopców. Każdy trener może zgłosić dowolną liczbę drużyn. Najłatwiej zrobić to poprzez formularz zgłoszeniowy, który dostępny jest na stronie internetowej w w w kropka z podwórka na stadion kropka p l.
Do kolejnego meczu przygotowuje się reprezentacja polskich pisarzy, w której występuje dwóch zawodników Błotnego Klubu Sportowego Roztocze Krasnobród.
Kiedyś chciałem być piłkarzem, zostałem pisarzem i potem znowu wróciłem do piłki nożnej. W momencie, kiedy zacząłem walczyć o e, walczyć ze swoją nadchodzącą starością, a może, może jeżeli to za wcześnie powiedziane, czy to była starość, no ale bałem się, że za, za szybko stetryczeję i znowu wróciłem do piłki nożnej. To był dwa tysiące ósmy rok, miałem już trzydzieści lat, teraz mam już trzydzieści cztery i, i te cztery lata ostatnie wykorzystałem na grę w piłkę nożną. Najpierw wróciłem do gry w takim bardzo małym klubie K S Drzewce spod Nałęczowa. Potem zostałem wytransferowany za pięć piłek marki Ambro do klubu Puławiak Puławy i tam już strzeliłem sporo bramek. I potem rok później trafiłem do klubu z Roztocza, B K S Roztocze Krasnobród, gdzie grałem w piłkę nożną błotną i na tyle dobrze nam szło, że nawet jakieś mistrzostwa zdobyliśmy. Zostałem królem strzelców tej imprezy, także to było takie dla mnie spełnienie, dobrze wykorzystane cztery lata. Na tyle to zostało zauważone gdzieś tam w kraju, że powierzono mi misję stworzenia reprezentacji polskich pisarzy w piłce nożnej i taką drużynę założyłem, zebrałem ludzi, którzy chce, chcieli w niej grać. Nie jest to łatwe, bo trudno pisarzy namówić do grania w piłkę nożną i na pierwszy mecz dużo ludzi nie przyjechało, na pierwszy mecz, na pierwszy sparing w Warszawie. Ten sparing zakończył się z totalnym <laughs> pogromem trzynaście do jednego, przegraliśmy z reprezentacją polskich dziennikarzy. Ale teraz gramy następny sparing, zagramy z dziennikarzami z Krakowa i mam nadzieję, że to już będzie wynik, może przynajmniej zejdziemy poniżej dwucyfrowego wyniku, że to już będzie tam powiedzmy, nie wiem, pięć zero, może pięć dwa, no zobaczymy. Także obstawiam, że będzie trochę już łatwiejszy przeciwnik i że my będziemy bardziej zgrani i uzupełnimy skład jeszcze paroma młodymi, obiecującymi nie tylko pisarzami, ale też z przeszłości piłkarzami, także może będzie lepiej. Może Tomka Frankowskiego powołamy, może Jerzego Dudka też książkę wydał, także wzmocnienia są konieczne.
Czas zacząć drugi plebiscyt lubelskiej piłki dwa tysiące jedenastego roku. Przez najbliższy miesiąc będą mogli Państwo głosować na swoich faworytów w czterech kategoriach: piłkarz, trener, talent i drużyna ubiegłego roku. Aby przejść do strony z głosowaniem, należy wejść na stronę w w w kropka lubelska piłka kropka net i kliknąć widoczny po prawej stronie ekranu obrazek. Zachęcamy oczywiście do głosowania na nominowanych krajan. W kategorii Piłkarz Roku dwa tysiące jedenaście pojawili się Piotr Gozdek z Igrosu Krasnobród, Mariusz Kycko z M S P N Hetman Zamość i Marek Baranowski z Omegi Stary Zamość. Kandydatami na trenera roku dwa tysiące jedenaście są Dariusz Herbin z Omegi Stary Zamość i Robert Wieczerzak z M S P N Hetman Zamość. Do tytułu Drużyna Roku dwa tysiące jedenaście zakwalifikowali się B K S Roztocze Krasnobród, A M S P N Hetman Zamość i Omega Stary Zamość. Zachęcamy klubowe strony internetowe, których kandydaci pojawili się w plebiscycie, o jego promocję na łamach swoich witryn. Z pewnością zwiększy to szanse na dobry wynik. Głosowanie potrwa do dwudziestego dziewiątego lutego. Wyniki zostaną opublikowane w marcu. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia za tydzień.